Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Dzisiaj postanowiłem ruszyć w mirachowskie lasy. Nie wiem, czy dzisiejszym tematem przewodnim będą grzyby, które ewentualnie uda mi się znaleźć, czy coś innego, ale postanowiłem po dłuższej, trzytygodniowej przerwie wyrwać się chwilę do lasu i zobaczyć, co tu ciekawego się w nim kryje. Na pewno natknąłem się na tropy różnych zwierząt. W pewnym miejscu widziałem tropy wilka, a ostatnio od kolegi słyszałem, że one tutaj przebywają. Idę sprawdzić swoje miejscóweczki, w którym też mogą znajdować się jakieś poroża. Więc ruszamy. Zobaczcie, jestem, tutaj tego nie zobaczycie, ale jestem kilkadziesiąt kilometrów od Gdańska. Mamy dzisiaj 18 styczeń 2025 roku. W Gdańsku śniegu raczej nie idzie zauważyć. A tutaj jesteśmy całkiem w innym miejscu. Niby jest temperatura 5, 5, 4 chyba było na plusie, jak jechałem tu samochodem, a śnieg sobie ładnie zalega. A ja sobie buszuję i idę tropami zwierząt z ciekawości, gdzie mnie to zaprowadzi. Więc zapraszam na dalszą leśną wędrówkę razem ze mną. I chodzę sobie dalej tymi tropami zwierząt. Natknąłem się właśnie, zobaczcie, jak obdarta kora. Raczej nikt ręcznie jej nie korował. Tylko albo sobie ją podjadał, albo traktował porożem.
Fajne miejsce. Szkoda tylko, że zrzutów nigdzie nie widać. Nogi już przemoczone, bo wybrałem się w adidaskach. <laughs> Jak na letnią wędrówkę w poszukiwaniu grzybów. Ale póki spaceruję, póki cały czas idę, to powiem wam, że nie odczuwam tego zimna. Dopiero może jak wsiądę do auta, to nogi zaczną mi marznąć. Dobrze, wszystkich drzew nie będę wam pokazywał. Skupię się dalej na przeglądaniu lasu. No, pierwsze grzybki, które dzisiaj znalazłem. Zobaczcie. Problem będzie z ich ostrością, bo są maciupkie. Ręce mi się trzęsą trochę. Brak stabilizacji obrazu. Idę dalej. Widzę w większości dużo okorowanych drzew. Pewnie niedługo będzie można znaleźć poroże, jakieś fajne zrzuty. Na pewno to miejsce może być dobrym przykładem do tego, żeby właśnie w takich miejscach poszukiwać. Ale jak na dzisiaj, na razie nic nie widzę, ale jeszcze się nie poddaję. Jeszcze szukam. Może już powoli kończąc, bo trochę zmarzłem. Wszędzie zwierzyna ma swoje ścieżki, swoje tropy. Nieraz więcej jest tych śladów przechodzących przez jedno miejsce. Nieraz widać, że to pojedyncza zwierzyna tylko eksploruje las. Niestety nie udało mi się znaleźć poroża, ale przynajmniej jak będę miał chwilkę, wiem, w jakich miejscach szukać, bo w niektórych było bardzo to widoczne, w którym to poroże może zostać. A tymczasem życzę miłego wieczoru i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.